Witam serdecznie, Remigiusz Pyrek, Praktycznej Informatyce. W tym odcinku pokażę wzorzec projektowy według Wikipedii. Będę się podpierał tym artykułem. Pokażę, jak stworzyć obiekt typu singleton w PHP. Przy tej okazji napiszę skrypt do mierzenia czasu wykonania się programu, czy jakiegoś bloku programu. Będziesz mógł w tym momencie dokładnie zbadać, ile czasu zajmuje Tobie wykonanie jakiegoś skrawka kodu. Nie mogę nie wspomnieć o patronach. Bardzo dziękuję za wsparcie. Nie sądziłem, że po tygodniu będę miał 4 patronów. Bardzo, bardzo dziękuję. Naprawdę nie spodziewałem się tego. To dla Was nagrywam ten odcinek, a na YouTube pojawi się on dopiero za 24 godziny. Czyli takie moje podziękowanie. Wprowadzam taką tradycję, że dla wszystkich patronów każdy film 24 godziny wcześniej. Dziękuję jeszcze raz i teraz przechodzę do meritum. Ostatnio napisałem skrypt, który wyświetlał użytkowników z bazy danych, a dziś napiszę skrypt, który pokaże, ile czasu zajmuje wykonanie każdego bloku tego kodu. Nie przedłużam, życzę Tobie miłego oglądania, jeszcze raz dziękuję za wsparcie i zabieram się za programowanie. Listing ostatniego programu. Zaczynam budowanie mojego skryptu. Najpierw zdefiniuję sobie stałą, którą nazwę BR, co będzie równoznaczne z HTML-owym breakiem, abym za często nie musiał pisać tego znacznika. A teraz pokażę Tobie, z jakiej funkcji skorzystam. Wszystko zbuduję na podstawie tej funkcji microtime. Pokażę Tobie, jak ona działa. W tym momencie wyświetla coś takiego. Za każdym razem, kiedy odświeżam stronę, zmienia się wartość. I teraz co ja zrobię? Przede wszystkim trzeba sprawdzić, czym w ogóle jest ta funkcja microtime, czyli funkcja zwraca unixowy timestamp z mikrosekundami. Czyli to są mikrosekundy, a to jest stempel czasu unixowy. Ja nie będę mierzył kiedy, czyli jakiego dnia rozpocząłem ten skrypt, ponieważ to wszystko się będzie wykonywało w sekundach. Mnie interesują te mikrosekundy, ewentualnie sekundy. I teraz co ja zrobię? Zrobię coś takiego. Za pomocą funkcji explode oddzielę te dwie wartości, mikrosekundy od tego czasu unixowego i wykorzystam do tego tę przerwę, czyli tę spację, biały znak. Tym samym funkcja explode przekazuje, że spacja jest tym znakiem łamania i po całej tej czynności powstanie tablica. Pamiętasz, mamy funkcję nadpisaną naszą i teraz start time i co się wydarzy? Odświeżę i w tym momencie dokładnie ten znak był sygnałem do przełamania tych dwóch wartości i pierwsza wartość, ta lewa, została wpisana pod kluczem 0, druga pod kluczem 1. Teraz wystarczy tylko sobie start time, tak naprawdę to będzie start time 1 plus Start time 0. W wyniku tego powstanie pewna cyfra, która będzie początkiem, rozpoczęciem, jakby na stoperze włączyłem stoper, w tym momencie rozpoczynam mierzenie czasu. I mam wartość już odwróconą i dodaną. Do tej dodałem te mikrosekundy, 4 miejsca po przecinku w zupełności wystarczą. No i za każdym odświeżeniem widać, że te wartości się zmieniają. Jeszcze tylko wrócę do tego miejsca dla tych osób, które wcześniej nie oglądały filmu, jak tworzyłem tę klasę FNC. Tutaj piszę start time, pójdę do przeglądarki, odświeżę jeszcze, czyli mam wyświetloną tablicę i teraz ta funkcja wygląda następująco, czyli to jest wbudowana funkcja w język PHP, która wyświetla tablicę, ale aby ona była czytelniejsza dla człowieka, należy poprzedzić ją takimi znacznikami HTML-owymi pre i właśnie to jest taka mała, statyczna, podręczna funkcja, która wyświetla tablicę, ale w taki sposób czytelniejszy dla człowieka. Teraz, kiedy wiesz już, jakiej funkcji użyję do zliczania czasu, muszę sobie utworzyć dwie funkcje własne. Jedną nazwę start, a drugą nazwę stop. Jedna będzie zapisywała wartość tej funkcji microtime, kiedy skrypt zostanie wywołany, czy kiedy ta funkcja start zostanie wywołana, a drugi będzie zapisywał też wartość microtime, tylko w momencie, kiedy będzie wywołany jako stop. Teraz rozpocznę budowanie obiektu. I tak jak wspomniałem, utworzę dwie funkcje start i stop. Przekopiuję. Potrzebuję znacznik czasu na starcie i na końcu wykonania. Użyję tej sprawdzonej metody. Mam start time z poprzedniego przykładu i tu będzie, powiedzmy, stop time. W tym momencie dwie te same funkcje. Za chwilę stworzę z tego trzecią, ponieważ one są bardzo, bardzo podobne. Jeśli wykonujesz coś dwa razy tak samo w programowaniu, to znaczy, że należy utworzyć jakąś funkcję. Na razie chciałbym krok po kroku, aby zrozumiał, co ja tutaj zrobię. Teraz muszę gdzieś przechować znacznik początkowy czasu. Utworzę taką właściwość tego obiektu. W ten sposób zadeklarowałem, że to będzie zmienna typu array, ale jeszcze w języku 8.2 należy zadeklarować jawnie, jakiego typu jest to zmienna. No i teraz ten start time.
Jako będę miał tylko jeden znacznik, później pokażę, jak utworzyć ich więcej. No wpiszę tutaj ten start time. Czyli pod kluczem global będę miał początek wykonania skryptu. A w tej funkcji potrzebuję pobrać ten czas, który był na starcie, czyli start time to jest this marks global. Teraz do zmiennej start time wpisałem to, co było w tym global, czyli wynik działania tej funkcji. No i teraz powiedzmy, że exec time, czyli wykonania, czas wykonania, to jest stop time minus start time. I teraz można powiedzieć, że na koniec ja to wyprintuję. I teraz jak z tego skorzystać? Wracam tutaj, już mogę usunąć te niepotrzebne wpisy tutaj. No i tutaj mamy zapytanie do bazy danych. To w tym momencie zrobię tak. Jak wiesz, inicjuję w ten sposób obiekt. Jeszcze muszę go tylko zainkludować, ponieważ nie ma informacji, że taki plik stats class istnieje. Od tego momentu mogę używać tego obiektu już w swoim tutaj kodzie. No i teraz stats, w tym momencie start, a w tym momencie stop. I wiemy, że ta funkcja stop od razu wyświetli jakąś wartość. Odświeżam i mam czas wykonania tego całego zapytania plus wyświetlenia, wygenerowania tej tabelki na ekranie. Uważam, że cztery cyfry po przecinku będą w zupełności obrazowały szybkość działania Twojego kodu, więc mogę spokojnie dokonać zaokrąglenia tej wartości. Wrócę do mojej funkcji i w tym momencie przed wydrukowaniem jej użyję takiej funkcji wbudowanej w język PHP number format. Teraz ona potrzebuje wartości, którą będę zaokrąglał do czterech miejsc po przecinku. Teraz jaki będzie znacznik wartości dziesiętnych, jaki znacznik wartości tysięcznych.
I w tym momencie, kiedy to zapiszę, wracam tutaj i mam już wartość zaokrągloną do 4 cyfr po przecinku, w zupełności wystarczającą. Jeśli w Twoim kodzie będzie tutaj się zmieniała wartość w sekundach, to znaczy, że coś jest nie tak z Twoim kodem, chyba że akurat robisz testy złożoności algorytmicznej, no to wówczas te wartości tu mogą wzrastać. Natomiast do wykonywania takich skryptów, a jeśli będziesz jeszcze mierzył międzyczasy pomiędzy zapytaniem a zrenderowaniem danej tabelki, no na pewno w sekundach to nie powinno trwać. Wtedy jest to znak, że coś jest nie tak z Twoim kodem. Teraz mogę zacząć modyfikować mój obiekt, aby był bardziej użyteczny. Stworzę jeszcze jedną tablicę z czasami i wykorzystam ją na przykład tutaj. I teraz będę miał kolejną tablicę, już nie z znacznikami czasów początkowych, tylko wykonania. Wykonania pod kluczem global oznacza, że od momentu, kiedy wywołałem funkcję start do stop. I teraz przerobię ten obiekt jeszcze, tak jak wspomniałem, tutaj mamy powtarzający się kod. Zabiorę to stąd. Nazwę tę funkcję getTime. W tym momencie moja funkcja getTime będzie z funkcji microtime, jak pamiętasz, przerabiała, odwracała te wartości, dodawała i zwracała mi tutaj, czyli to już będzie tu zbędne. Tutaj mogę użyć this getTime i dokładnie zrobię to samo tutaj. Tę linię mogę usunąć, a tutaj dokładnie to samo. This getTime. Jeszcze tylko raz zrobię tak. Sprawdzę, czy to w tym momencie jeszcze działa. Cały czas działa nasz obiekt. Utworzę teraz jeszcze taką zmienną jak label i będę ją wykorzystywał tutaj, aby mieć więcej znaczników zarówno czasu, jak i znaczników wykonania skryptu. Na razie jest to jeden global.
Tyle tylko, że w kodzie, tak jak jest tutaj start i stop, będę musiał zadeklarować etykietę. Za chwilę pokażę, jak tego używać. Natomiast będąc konsekwentny, prywatne funkcje poprzedzam podłogą tak zwaną, czyli tutaj zmienię na podłogę, żeby już konsekwentnie trzymać się tak jak jest tutaj. Prywatne zmienne też poprzedzone są podłogą. Chyba jest dobrze. I teraz tak, z racji tej, że mamy więcej tych znaczników czasu, teraz jest tylko jeden global, natomiast wydrukowanie print etykiety zawsze spowoduje wydrukowanie jednego czasu. Dlatego ja tutaj stworzę funkcję, która będzie wyświetlała wszystkie znaczniki czasu, jakie były mierzone w trakcie wykonania mojego kodu. To będzie funkcja publiczna. Nazwę ją show, a z racji tej, że te czasy są w zmiennej typu array, no to for each this times rozbijam na, w tym przypadku jako klucz, czyli ten napis global. Zaraz pokażę, jak go wykorzystam i wartość spod tego klucza. Zadeklaruję sobie jeszcze taką zmienną. Dokleję teraz klucz i wartość. I na sam koniec zwrócę ten HTML. Tym samym tutaj zadeklaruję, że funkcja zwraca string. Tutaj funkcja niczego nie zwraca. Tutaj funkcja też niczego nie zwraca. Poukładam. A tu funkcja zwraca nawet float. I sprawdzę, czy to zadziała. Czyli pod koniec mam stop, czyli mierzę start, stop i ostatecznie stats show, a z racji tej, że ono zwraca, to ja muszę to wydrukować. Mam czas global, czyli ten klucz, no i czas wykonania tego skryptu. Teraz jeszcze wrócę do tej funkcji.
Na końcu będę doklejał jeszcze BR, jak pamiętasz, czyli ten break. Jest to stała, ona jest o zasięgu globalnym, czyli tutaj też mogę ją wykorzystać. I w tym momencie mamy już obiekt, który za chwilę przerobię jeszcze na obiekt typu singleton. Nim jednak tego dokonam, jeszcze pokażę, jak korzystać z międzyczasów. Wrócę tutaj. To jest czas globalny. Mamy etykietę zadeklarowaną. I teraz jeszcze raz sobie nazwę tutaj MySQL start. To pomierzę czas wykonania zapytania. No i dokładnie to samo tutaj. Tutaj nazwę to render. Etykieta musi być ta sama dla startu i stopu. I mam czas. Już widać, który tutaj blok mojego kodu zajmuje najwięcej czasu, jeśli chodzi o wykonanie. Tak? Render, gdybym miał więcej wartości po przecinku, pewnie jakaś tam wartość byłaby. W zaokrągleniu ogólnie daje nam globalnie 15 mikrosekund. No i w ten sposób mierzę międzyczasy, jak i też globalnie od momentu, kiedy wykorzystałem, zainicjowałem mój obiekt i użyłem funkcji start do stop. Czyli mam międzyczasy i mam czas globalny, jak widać tutaj to wszystko się ładnie sumuje. Zmodyfikuję ten obiekt i tutaj zrobię powiedzmy do 6 cyfr po przecinku. I teraz mamy cały czas w zaokrągleniu te wartości, więc można przyjąć, że wszystko nam tutaj działa i mamy takie czasy pośrednie, no i czas globalny. Teraz przerobię ten obiekt, aby był obiektem typu singleton. Nie jest to konieczne, nie jest to niezbędne. Chcę pokazać, jak tworzyć takie obiekty w PHP, abyś po prostu wiedział, ponieważ ma to być jakiś progres w Twojej nauce, jeśli śledzisz te filmy. I będę powoływał się na to, co jest napisane w serwisie Wikipedia i pokażę Tobie, jak odwzorować coś takiego w języku PHP. Czyli idąc od początku. Singleton implementuje się poprzez stworzenie klasy, która posiada statyczną metodę, która najpierw sprawdza, czy istnieje już instancja tej klasy, w razie potrzeby tworząc ją. Mówiąc krótko, mamy publiczną funkcję statyczną, którą nazwę instance i teraz ona sprawdza if is set, czy jest obiekt zainicjowany, jeśli nie, to go utworzy, jeśli tak, to zwróci. I teraz, aby miała co zwrócić, to musi zwrócić ten obiekt po prostu. Utworzę w tym celu taką zmienną protected static.
I w tym momencie, kiedy będę wywoływał ten obiekt, z racji tej, że to jest statyczna metoda, pamięta, że dwa razy dwukropek, w tym momencie odbędzie się sprawdzenie, czy ten obiekt już był zainicjowany. Jeśli tak, to zostanie zwrócony, jeśli nie, to zostanie zainicjowany i zwrócony. Następnie instancja zwracana jest przez referencję. Instancję przechowuje się w prywatnym lub chronionym statycznym polu. Mamy chronione pole, w tym przypadku jest to zmienna. Można jeszcze ją nazwać obiekt, żeby zadeklarować typ tej zmiennej, do którego ma dostęp tylko opisana wyżej metoda. To się zgadza. Która jest jedyną drogą pozyskania instancji obiektu. To też się zgadza. Aby uniemożliwić tworzenie dodatkowych instancji, konstruktor klasy deklaruje się jako prywatny lub chroniony. Czyli w tym miejscu utworzę konstruktor, on niczego nie zwraca, jest prywatny. Wszystko zgodnie z definicją. Cały proces jest niewidoczny dla użytkownika. To teraz jak z tego skorzystać? Wracam tutaj i mam już od razu błąd, ponieważ nie mogę zainicjować tego obiektu, ponieważ konstruktor jest prywatny. Czyli ta metoda odpada. No pozostaje metoda statyczna, czyli stats, instance i to wszystko. Tutaj stats, instance stop. Teraz start kolejny, kolejny stop, kolejny. I to wszystko. Wracam do przeglądarki, przełączam się na nasz kod, odświeżam i wszystko działa jak do tej pory. Różnica jest taka, że ten obiekt sam się inicjalizuje, ta funkcja statyczna go zwróci i dalej możesz korzystać, tak jak wcześniej korzystaliśmy z obiektów, które nie potrzebowały być przypisywane do zmiennej. I to samo dzieje się tutaj. Pod tym zapisem jest cały obiekt i z tego obiektu wyciągamy funkcję start, po raz kolejny start i tak dalej, i tak dalej. Przejdę jeszcze tylko tutaj, w tym miejscu dam dwukropek. Możesz ten widok sobie przerobić na tabelkę. W rezultacie wygląda to w taki sposób, że mamy tutaj dwukropek, w tym miejscu jest on renderowany. I to tyle, jeśli chodzi o obiekty typu singleton. Brzmi dumnie, szumnie, a de facto zastosowanie tego jest proste. Pytanie, czy potrzebujesz takiego obiektu typu singleton? No ta klasa nic nie będzie zwracać, nic wielkiego nie robi. Zawsze można powiedzieć, że masz globalny do niej dostęp, więc statystyki jak najbardziej mogą być jako taka klasa singleton. W niczym to nie przeszkadza. Tym samym dotarliśmy do końca tego odcinka. Ja Tobie bardzo dziękuję, że dotrwałeś, dotrwałaś do tego miejsca. Jeszcze raz bardzo dziękuję patronom. Naprawdę nie spodziewałem się, to jest miła niespodzianka dla mnie. Dlatego w podziękowaniu dzisiaj ten materiał trafia dla patronów. Za 24 godziny trafia na kanał YouTube.
Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia następnym razem.